Dzień dobry wszystkim Państwu. Chciałam powiedzieć, że to wystąpienie ma jeszcze jeden podtytuł. Mój własny podtytuł to jest wystąpienie pod tytułem Jak Akademia Online i Lidia uratowały moje życie psychiczne. I tak naprawdę o tym <laughs> będzie to wystąpienie. Widzę, że się już wyświetlam. Proszę Państwa, trochę kontekstu, bo to jest tutaj ważne. Ja jestem z wykształcenia filologiem klasycznym, co jest dla Państwa już pewną informacją, że nie jestem do końca osobą normalną. I w związku z tym są takie rzeczy, które mnie pasjonują, mianowicie pasjonują mnie platformy e-learningowe i pasjonuje mnie komunikacja międzyludzka i tym się zajmuję na co dzień, czyli jestem dyrektorem działu edukacji cyfrowej, siedzę w platformach i uwielbiam to, ale też prowadzę zajęcia ze studentami normalnie z komunikacji interpersonalnej, co można sobie wyobrazić, że to nie jest coś, co się łączy na co dzień. No więc przedmioty, których ja na co dzień uczę, proszę Państwa, to są przedmioty takie czysto miękkie, tak? Czyli komunikacja interpersonalna, komunikacja międzykulturowa, zarządzanie konfliktami, to są wszystko takie przedmioty, których nie uczymy, to znaczy przynajmniej ja ich nie uczę wiedzowo, tylko umiejętnościowo. Ja zresztą mam z nich ćwiczenia, a nie wykłady. I w związku z tym, że ja ich uczę wiedzowo, no to oczywiście nigdy nie robiłam i nie chcę robić testów wiedzowych, bo nie ma dla mnie znaczenia to, że student wyjdzie z moich zajęć i będzie pamiętał, że istnieje na przykład model Hofstede dotyczący różnic międzykulturowych albo że istnieje model DISC, bo to mu nic nie da. To, co mnie interesuje, to to, żeby on się umiał po prostu dogadać, tak? Ja zawsze moim studentom mówię tak, że moje zajęcia są z tego, jak na przykład nie zabić swojego męża albo jak, nie wiem, nie pobić się z szefem w pracy. I w związku z tym do tej pory, jak robiłam zajęcia, no to moi studenci zbierają aktywności podczas swoich zajęć, na przykład odzywają się w trakcie zajęć, tak? I mówię zawsze, że cokolwiek powiedzą, mają za to punkty. Nie jeżeli się spytają, czy mogą wyjść do toalety, ale jeżeli się podzielą czymkolwiek, no to oczywiście mają za to punkty. Mają różne zadania na platformie, robią na przykład sobie sami testy na swoje style komunikacyjne i zawsze pisali też projekt zaliczeniowy. I to był taki projekt pod tytułem wybierz jakąś komunikacyjną kompetencję, co do której masz wątpliwości, czy jesteś w niej tak dobra, tak dobry, jakbyś chciał, i spróbuj nad nią popracować w ciągu paru miesięcy, a potem mi opowiedz, napisz albo się nagraj na przykład, jak ci to poszło, tak? Co z tego wynikło. No i proszę Państwa, z powodzeniem robiłam ten projekt parę lat i niestety przyszedł ChatGPT. Przyszedł ChatGPT, no i stwierdziłam, że poproszę czata, żeby napisał ten projekt. Napisał pięknie.
Napisał pięknie, w kilku różnych wersjach. Doszłam do wniosku, że no sprawdzanie 120 do 150 projektów, bo tylu mam studentów mniej więcej w semestrze, to jest duża robota. Jeżeli ja mam teraz sprawdzać i się zastanawiać, czy to pisał czat, czy tego nie pisał czat. Dodatkowo wiemy, że no nawet mi się zdarzało, że jak wysłałam studentowi, bo zawsze studenci ściągają niektórzy, tak? Nawet jak znalazłam kiedyś studentowi stronę, z której skopiował, to on mi napisał, no i co z tego? A jak pani się spodziewa, żeby z internetu miałem napisać? A z czatem jest jeszcze trudniej, żeby udowodnić, że to nie jest praca własna. No i stwierdziłam, okej, bez sensu jest robić projekt. Wiedzowych testów nie będę robić, bo są tym bardziej bez sensu w takim przedmiocie jak mój. No ale że mam taki przywilej bycia dyrektorem działu edukacji cyfrowej, stwierdziłam, dobra, zrobię sobie sama grę i zrobię ją sobie właśnie w szkoleniu e-learningowym. Chciałam sobie zrobić właśnie w Storyline'ie, w SCORMie, ale jak to w życiu bywa, proszę Państwa, nie ma czasu, nie ma czasu, nie ma czasu. Całe wakacje robiłam co innego i rok temu zostałam zaproszona tutaj. I proszę Państwa, na tej odkryłam konferencji, dzięki Lidii, koncepcję escape roomu. I mówię do Lidii tak, po tej mówię, jak ja mogę to zrobić, czy znasz jakieś narzędzie darmowe? I wtedy Lidia mi mówi, Genially. <laughs> I ja mówię, genialnie. Myślę sobie, sama to zrobię, nie muszę nikogo angażować z mojego działu, zrobię. No i proszę Państwa, zrobiłam i chcę Państwu powiedzieć, co zrobiłam, co z tego wyszło. Czy to było dobre, czy to nie było niedobre. Dobra, od razu powiem, było dobre, ale było bardzo ciężko. No więc tak, mój przedmiot ma dwa semestry. Pierwszy semestr to jest komunikacja interpersonalna, drugi semestr międzykulturowa. W pierwszym semestrze stwierdziłam, zrobię im taki klasyczny escape room. I co ja zrobiłam? Zrobiłam w Genially escape room, to znaczy w escape roomie nie wyjdziemy, dopóki nie znajdziemy właściwej odpowiedzi, prawda? To powstało w dwóch wersjach językowych, bo ja miałam zarówno grupę polską, jak i anglojęzyczną. No i w tym escape roomie student, taka była tam fabuła, że student się, to się nazywało tak, proszę, dziekan, po angielsku the dean, tak było. Tak, i student, taka była idea, że student się kładzie spać i potem się budzi następnego dnia rano, patrzy na swoje ręce, myśli sobie, coś jest nie tak. O nie, jesteś dziekanem. I teraz mój student ma sobie, albo studentka wyobrazić, że jest panią dziekan. W pewnym sensie, proszę Państwa, z mojej strony to też była podłość, bo ja chciałam, żeby oni sobie zdali też trochę sprawę z tego, że po drugiej stronie to też nie jest wcale tak wesoło, jak im się wydaje. No i w tej grze studenci mają kilka osób, które przyjdą do ich biura i mają z nimi porozmawiać. Jedną z tych postaci jest Rajesh.
Przychodzi Rajesh i przychodzi, jest bardzo zdenerwowany, no i trzeba go wysłuchać, tak? I tutaj potem po Rajeshu będzie jeszcze pewna zdenerwowana pani profesor, będzie pani z dziekanatu, co nie pamięta, jak się podania w USOS przetwarza, takie różne rzeczy. No i teraz za każdym razem, jak ten ktoś coś mówi, to trzeba wybrać warianty odpowiedzi, ale jeżeli student źle wybierze, to nie dostaje z punktu ujemnego albo braku punktu, tylko dostaje po prostu feedback. Dlaczego to jest źle? Co się stanie z tą osobą? Jakby jak ta osoba prawdopodobnie zareaguje, jeżeli odpowiemy w sposób nie najlepszy. Przy czym to jest ważne, bo to nie jest tak, że to jest zła odpowiedź, tak? To jest odpowiedź, którą każdy polski ojciec powiedział kiedyś swojemu dziecku. Jakbyś mnie posłuchał, to byś miał lepsze oceny, tak? Trzeba się było uczyć. To nie jest zła odpowiedź, tylko jest nieskuteczna odpowiedź, prawda? A jak się dobrze odpowie, no to wtedy dostajemy informację zwrotną, że ktoś posłuchał, jakby coś to zadziałało i idziemy dalej. I były cztery takie postacie do przejścia, tego się nie dało nie zdać, tak? Bo tutaj trzeba było znaleźć odpowiednią odpowiedź i wyjść. Więc dla studentów to było fajne, bo się nie dało nie zdać, aczkolwiek uwaga, to nie jest jedyny sposób, żeby zaliczyć przedmiot. Tak jak mówiłam, moi studenci zbierają punkty z różnych aktywności, muszą uzbierać minimum 60 punktów, żeby w ogóle zaliczyć mój przedmiot. Za zrobienie tego jest 40 punktów, czyli nie ma takiej możliwości, że ktoś zrobił tylko to. Trzeba było się nastarać w trakcie semestru. Tutaj się udało, zebrałam sobie wyniki, tutaj są naklejki zakrywające nazwiska moich studentów, ale jak widać wyniki są ładnie w Genially i tu jest, proszę Państwa, pierwsza zła wiadomość. Genially jest za darmo, ale żeby wyniki były widoczne, to trzeba zapłacić. Niestety. I muszę to Państwu powiedzieć, ja zrobiłam te inwestycje i zapłaciłam, kupiłam sobie sama konto i stwierdziłam, że będę testować i jak będę zadowolona, poproszę uczelnię, żeby mi kupiła, tak jak mi Menti kupili. Ten koszt rocznej subskrypcji to nie jest najwyższe możliwe konto, to jest takie średnie i to chyba wyszło mnie, nie wiem, 600 zł na rok. Więc ja myślę, że dla uczelni to jest żaden wydatek. Dla nas to jest wydatek, ale dla uczelni żaden. Więc no niestety, żeby mieć wyniki, trzeba zapłacić. To się, proszę Państwa, spodobało. No i teraz drugi semestr. W drugim semestrze studenci mają komunikację międzykulturową i tu już nie było tak łatwo, bo chciałam, żeby tym razem to był egzamin. Ja ten przedmiot prowadzę w pewnym zespole, to znaczy mamy, tutaj wymieniłam moje znamienite koleżanki, panią Bognę Gudowską, panią Annę Rękawek. Ja prowadzę część anglojęzycznych, część polskojęzycznych, pani Gudowska miała resztę tylko anglojęzycznych, pani Rękawek miała część polskojęzyczną. Zebrałyśmy się razem, pokazałam im dziekana, były zadowolone, uznały, że to jest fajna rzecz i chcą w tym partycypować. I wymyśliłyśmy tak, że zrobimy ten egzamin razem. Było to bardzo dużo pracy, sama bym tego nie zrobiła, od razu powiem. I w jaki sposób myśmy go przygotowały?
Idea była taka, że studenci tym razem będą robić na żywo, dlatego że jak zrobiłam dziekana, to ja po prostu dałam link do tego Genially na platformie i sobie klikali sami. Tutaj trzeba było to zrobić na żywo, bo to już miał być egzamin. W związku z tym idea była taka, że będą to robić studenci na telefonie. To jest ważne też dlatego, że w Genially są dwa sposoby projektowania. Albo jest wertykalny, albo horyzontalny. I teraz jakby to, jak projektujemy, jest ważne, bo co innego jak studenci robią sami w domu, zazwyczaj robią na laptopach, więc to może być horyzontalne, ale jednak pod urządzenia mobilne trzeba było wertykalnie i w związku z tym też jest mniej miejsca, prawda? Mam nadzieję, że nie pomyliłam wertykalne z horyzontalnym. Super, bardzo się starałam, naprawdę. I teraz tak, wiedziałyśmy, że to musi być na telefon, więc będzie trochę mniej miejsca. Musiałyśmy to zrobić w dwóch wersjach językowych i też nam zależało na tym, bo każda z nas ma grupy tak no 30-osobowe, żeby jednak w jakiś sposób to zróżnicować, żeby nie było tak, że wszyscy rozmawiają z tą samą osobą. Więc uznałyśmy, że zrobimy 6 scenariuszy. 6 różnych scenariuszy i idea była taka, że studentów zapraszamy do sali na początku, wszystkim tłumaczymy, jak ten egzamin będzie wyglądał, a potem dzielimy ich na 6 grup i wtedy jedna grupa zostaje, pozostała wychodzi i studenci dostają kod QR i skanują i rozmawiają z postacią numer 1. Potem wychodzą, jest zaproszona następna grupa, rozmawiają z postacią numer 2. Wychodzą, trzecia grupa z postacią numer 3 i tak dalej. Stworzyłyśmy 6 postaci. I teraz byłoby super, jakbym Państwu tutaj kazała to wszystko oglądać na żywo, ale nie mamy na to czasu, dlatego pokażę Państwu parę screenów z tego, jak to wyglądało. I poznajcie Państwo bohaterów. Było ich 6, ale mam tylko 3, bo tylko tylu mi się zmieściło na ekranie. Pierwsza bohaterka to jest pasywno-agresywna Iza. Od razu mogę Państwu powiedzieć, pasywno-agresywna Iza była najtrudniejsza dla wszystkich do zdania. Druga bohaterka to była bohaterka, która zarządza zespołem zdalnym w czasie pandemii. I trzeci to jest bohater, to jest młody menedżer, który ma taki problem, że został menadżerem własnego kolegi. I ma problem, bo kolega nie do końca jest w stanie zbalansować, że tutaj kiedyś się przyjaźniliśmy, a teraz jest moim szefem. Jak Państwo widzicie, dla mnie to było ważne, ponieważ ja mam grupy anglojęzyczne, było dla mnie ważne, żeby tutaj też dodać pewną różnorodność, więc bardzo dbałam o to, żeby nie było, żeby wszyscy nie wyglądali tak samo, nie pochodzili tylko z Europy, nie mieli tylko europejskich imion, więc czasami to była Jennifer, czasami to był Jacob i tak dalej, i tak dalej.
I teraz tak, za każdym razem widzimy w tych pomarańczowych dymkach, postać coś do nas mówi i my mamy trzy warianty odpowiedzi. No, trzeba to było zrobić w ten sposób, bo inaczej byśmy gry nie zrobili, tylko ja bym musiała znowu siedzieć i sprawdzać, a to też mógłby coś tam czat napisać, więc pytanie otwarte nie wchodziło w grę. Warianty odpowiedzi są takie: dobra, zła i taka pośrodku. Z tego będzie też wynikał niestety na koniec pewien problem, ale zależało nam na tym, żeby pokazać studentom, że to nie jest czarno-białe, że w komunikacji nie jest tak, że albo tak, albo koniec, już się nie dogadasz, ale że w zależności od tego, co wybierzesz, no to możesz uzyskać bardzo różne efekty. I teraz w zależności od tego, którą odpowiedź wybiera student, to dostanie trochę inną reakcję. Za każdym razem reaguje nasza postać. Jak Państwo zobaczycie, jeszcze raz zróbmy tak, że ja się cofnę i zobaczcie, że ja trochę się, bo ja to robiłam w Shutterstocku, trochę się naszukałam, żeby znaleźć różne postacie z różnymi wyrazami twarzy. Za każdym razem tu się coś zmienia. I teraz każda postać miała trzy warianty reakcji. To jest pasywno-agresywna Iza, proszę Państwa. Pytanie, która, bo to jest ważne, bo ona jest pasywno-agresywna. Jak myślicie Państwo, która twarz pokazuje, że dobrze nam idzie w rozmowie z pasywno-agresywną Izą? Oczywiście. <laughs> A która najgorsza? Oczywiście. <laughs> Nie, no pierwsza jest taka ale tutaj widać w tej ostatniej to Iza już czuje, że ma już nad nami przewagę. Także tu jest tak, że rozmawiamy i co jest też ważne, to było trudne technicznie, dlatego że z każdej jednej odpowiedzi można było jeszcze się wycofać. Czyli innymi słowy, można było iść cały czas dobrze, ale można było popełnić błąd w pierwszej odpowiedzi, ale jeszcze wrócić. Jeszcze coś takiego powiedzieć, żeby jeszcze wygrać z pasywno-agresywną Izą. Było to dla mnie trudne nie tylko technologicznie, ale też było to dla mnie trudne na etapie pisania samego scenariusza, bo musiałam znaleźć sposoby wyjścia z tej sytuacji. Takich scen było 4, z każdą postacią się rozmawiało właśnie w takie 4 rundy, 4 scenki, a przepraszam, w drugą stronę. Na końcu się dochodziło do sceny końcowej, w której jak widać, to akurat był Piotr ze scenariusza czwartego, też widać już od razu po postaci, że gdzieś tam doszliśmy, tak? I widać, że albo zadziałało, albo nie zadziałało. Zależało mi na tym też dlatego, że w komunikacji niewerbalny aspekt jest kluczowy. I teraz zobaczmy, że na tyle, na ile Shutterstock mi pozwolił, postać mówi dokładnie to samo, ale jakby z mowy ciała czytamy, że coś jest nie w porządku, tak? Albo że jest dobrze, albo jest niedobrze. Dlatego mi zależało na tym, żeby to była właśnie gra, bo można zrobić taki sam test, proszę Państwa, w teście, tak? Z takimi długimi odpowiedziami. Można to zrobić na Moodle'u, tylko to wtedy nie ma sensu, bo nie ma tego aspektu właśnie mowy ciała. No i teraz kolejna rzecz, ponieważ ja musiałam zrobić tę grę w taki sposób właśnie, znaczy musiałam, chciałam, nikt mnie nie zmuszał, żeby to było taki scenariusz, że nie ma po prostu A, B, C, punkt pierwszy, jeden punkt, a nie wiem, B, C, 0 punktu, tylko chciałam, żeby była odpowiedź dobra, zła i środkowa i żeby dało się, o, przepraszam, jakoś wyścieżkować, że ja na przykład ugnę się przed pasywno-agresywną Izą w pierwszej odpowiedzi, ale się zorientuję i się jakoś przekierunkuję i potem już będzie dobrze, no to nie mogłam użyć do tego opcji quizu, która jest w Genially. Tylko zrobiłam to w ten sposób, że zrobiłam po prostu takie właśnie ścieżkowanie, kliknij tutaj, jeśli to była odpowiedź A, kliknij tutaj, jeśli była odpowiedź B, ale w związku z tym na koniec nikomu się nie wyświetlał wynik egzaminu, bo nie było to możliwe technicznie. Więc ja zrobiłam tak, że dałam im taki końcowy ekran, w którym było napisane: super, możesz zamknąć stronę i daj mi tydzień i za tydzień swoją ocenę zobaczysz w USOS. I niestety to było problematyczne. Musiałam z tego panelu ściągnąć wszystkie odpowiedzi, sama sobie przyznać do tych odpowiedzi punkty, czyli na przykład, że jak ktoś zawsze odpowiadał na pomarańczowo, to 10 punktów, jak zawsze na niebiesko to 5 punktów, a jak zawsze na taki lekki zielony to 0 punktów. Musiałam to przeliczyć ręcznie, a ponieważ zrobiłyśmy 6 scenariuszy w dwóch wersjach językowych i puściłyśmy to, tych grup do przepuszczenia było bardzo dużo, bo zrobiłyśmy to też na studiach niestacjonarnych i na studiach online, bo na studiach online mamy też egzaminy w sali. No to było parę dni liczenia, niestety. I teraz fun, proszę Państwa, był, ale był też ból. Więc najpierw pierwsza rzecz, to ja stwierdziłam, że pierwsze, co musimy zrobić, to musimy sprawdzić, czy dla studentów to w ogóle ma sens, tak? Bo przyznam szczerze, że zrobienie tego zajęło mi bardzo dużo czasu. Więc pierwsze, co zrobiłam, to puściłam ankietę do studentów i teraz ja puściłam do swoich, a Bogna za nią puściły do swoich. Ja mam w tym momencie wyniki tylko swoich. Ja puściłam tylko do anglojęzycznych studentów. Bardzo, cały czas nie mogę trafić w ten klikacz. Miałam tych studentów w grupie 120 osób, odpowiedziało 54 osoby. Co mogło być gorzej, prawda? I teraz pokażę Państwu pokrótce, jakie były pytania. Ankieta była po angielsku. Pierwsze pytanie było takie, czy w ogóle instrukcje były czytelne dla studentów. Większość odpowiedziała, że tak. No chyba ktoś jeden, a nie, wszyscy, rzeczywiście wszyscy. Drugie pytanie było takie, że w skali od 1 do 5, jak oceniasz, czy to było łatwe, czy trudne? Czyli 1 to było trudne, a 5 to było łatwe. Większość znakomita powiedziała, że to było łatwe, aczkolwiek od razu powiem, że myśmy nadzorowały ten egzamin i to jak się Genially wyświetlało na telefonie, to na przykład wyskakiwały tam reklamy i trzeba było niektórym pokazać, gdzie kliknąć, żeby te reklamy żeby te reklamy ominąć, więc trzeba było jednak takiego wsparcia technicznego. Trzecie było pytanie, czy im się w ogóle podobało? W większości się podobało. I kolejne były takie pytania, jak porównują tę formę egzaminu, doświadczenia z tą formą egzaminu do innych form, czyli na przykład czy wolą to, czy wolą papierowy egzamin, czy jest im wszystko jedno. Tutaj znowu większość osób na górze woli to niż papierowy egzamin, ale zobaczmy, że jak zapytałam, czy wolą to niż egzamin taki na Platonie, Platon to jest nasza platforma, to dużo osób napisało, że to jest to samo. Chciałam jeszcze Państwu pokazać parę rzeczy, które mnie zaciekawiły, bo w pytaniu otwartym. Jedna osoba, większość napisała, było spoko, ale jedna osoba na przykład mi dała informację co do designu, co mogłabym zmienić w designie. Jedna osoba napisała, że ja jestem potrzebna jako osoba motywacyjna w tym egzaminie i to jest dla mnie ważna odpowiedź, bo co to znaczy? Cały czas się spotykamy z takim strachem w środowisku akademickim, że nie możemy iść w technologię, bo będziemy niepotrzebni, tak? Że wszystko będzie robić platforma. Studenci nas potrzebują. Studenci potrzebują nas jako akademików, jako mentorów, jako nauczycieli. Ktoś napisał, że chciałby, żeby część tego egzaminu była ustna. Więc to nie jest tak, że e-learning nas wyrzuci, to jest tak, że e-learning nas wspiera. No i proszę Państwa, podsumowanie na plus, na minus. Na plus nie dało się ściągać na tym egzaminie, nie dało się użyć czata GPT ani wygooglować nic, bo to nie było możliwe i studenci sami od siebie też nie bardzo ściągali, bo było ich 6 osób w sali i siedzieli daleko. Więc w ogóle ten problem z czatem GPT i ze ściąganiem zniknął. Nie było problemu. Dodatkowo wiedziałam, że studenci naprawdę testują umiejętności, bo tutaj się nie dało wygooglować, co mam powiedzieć pasywno-agresywnej Izie. Nawet na to czasu nie było. A dodatkowo dzięki temu, że tam były grafiki, to ten aspekt komunikacji niewerbalnej wybrzmiał tam, co było dla mnie, chyba pierwszy raz mi wybrzmiał tak dobrze egzamin, dlatego że w projekcie tego przecież nie było wcześniej. Natomiast, to znaczy większość studentów była zadowolona, natomiast proszę Państwa, na minus. Po pierwsze, to, że trzeba za to zapłacić. Nie chcecie Państwo sami płacić, trzeba przekonać uczelnię. Po drugie, dziekana robiłam tydzień, a ten egzamin w wersji 6 scenariuszy, 3 tygodnie roboty, 3 dydaktyczek, 2 dni samego ściągania egzaminów. Dlatego no to było bardzo dużo pracy, tak? No i dodatkowo trzeba było wielu studentom wytłumaczyć i tutaj też ciekawa obserwacja, w polskojęzycznych grupach nie było problemów, w anglojęzycznych grupach były problemy też technologiczne. Dla niektórych to było po prostu za trudne. Czy to było ciężkie doświadczenie? Było, ale czy ja uważam, że warto? Uważam, że warto i ja to będę kontynuować, tylko po prostu na przyszły rok chyba nie będę już scenariuszować tak bardzo, tylko zrobię z tego zwykły test, ale uważam, że to jest coś, co mi zdrowie psychiczne uratowało, mimo tej całej roboty. Moi studenci byli bardzo zadowoleni. Raz jeszcze bardzo dziękuję Lidii za to, że w ogóle to umożliwiła i dziękuję Państwu.